Miłość cię znajdzie.
Miłość cię znajdzie. Uwaga, cię, misiak! Tulimy misiaka!
Miłość cię znajdzie.
Dwa kręgi. Piąteczki, idziemy dalej, miłość cię znajdzie.
Nas nauczysz swej miłości, Panie, pomocy bliźnim oraz przebaczenia.
Zatrzymujemy się. Zatrzymujemy się w prawo. I raz, dwa, trzy.
Dasz nam siły wziąć na siebie,
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
trudy bliźniego i jego.
Piąteczki, miłość cię znajdzie. Miłość cię znajdzie.
Miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie,
Uwaga, cię, misia! Tulimy!
miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie.
Puszczamy misiaka, piąteczki, idziemy piąteczki, miłość cię znajdzie. Miłość cię znajdzie.
Miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie, znajdzie cię.
Uwaga, cię!
Miłość cię znajdzie, miłość
Ostatnia piąteczka, idziemy!
cię znajdzie, znajdzie cię.
Uwaga! I zatrzymujemy.